Pokój, dobro, pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Słuchajcie, dzisiaj trudny temat. Trudny, chociaż myślę, że optymistyczny i pełen nadziei. Trudny, bo związany z chorobą, z trudnym doświadczeniem, z chorobą nowotworową. O tym swoim doświadczeniu pisze, opowiada Regina Brett. Pamiętacie, że od czasu do czasu zerkamy do książki Bóg nigdy nie mruga. Dzisiaj właśnie też jedna z opowieści, jedna z lekcji z tej, z tej książki. Regina Brett mówi o tym, czego nauczyła ją choroba nowotworowa, czego nauczył ją rak. Być może dla, dla niektórych z Was to będzie trudny temat, może obudzą się jakieś wspomnienia z osobistego doświadczenia, może z doświadczenia najbliższych, rodziny. Ale zachęcam, zachęcam do wysłuchania i zachęcam do tego, żeby wyciągnąć z tej lekcji jakieś, jakieś dobre wnioski. Pisze Regina Brett tak. Nie odkurzam już świec. Kiedyś musiałam to robić. Dostawałam od przyjaciół cudowne świece o zapachu jabłek z cynamonem, francuskiej wanilii czy łanu zbóż oraz aromaterapeutyczne przynoszące spokój, miłość i harmonię wewnętrzną, zatopionymi liśćmi i płatkami róż. Nie zapalałam żadnej z nich. Nie chciałam ich zużyć, więc pozostawało mi tylko ścieranie z nich kurzu. Miesiąc po miesiącu, rok po roku. Kiedyś dostałam świeczkę wstawioną w szklaną kulę i otoczoną polnymi kwiatami. Stała u mnie wiele lat, aż któregoś dnia, ścierając kurze, odkryłam, że wosk stopił się na słońcu.
Wiedziałam, że nie powinnam oszczędzać świec na później. Dorastając, zaczytywałam się w tekstach Ermy Bombek, ulubionej felietonistki mojej mamy. To były pierwsze felietony, z którymi się zetknęłam. Erma była humorystką, gospodynią domową i jedyną pisarką, która sprawiała, że moja mama wybuchała śmiechem. Mama miała wszystkie jej książki. Kiedy Erma zachorowała na raka piersi, jej teksty stały się jeszcze bardziej przejmujące. Dwa lata później jej nerki przestały pracować z powodu choroby genetycznej. Zmarła po przeszczepie. W jednym ze swoich najlepszych felietonów opisała, co zrobiłaby w życiu inaczej, gdyby miała okazję zacząć wszystko od nowa. Zawsze po jego lekturze obiecywałam sobie, że zastosuję się do jej rad. Postanawiałam nie sprawdzać skrzynki e-mailowej, kiedy rozmawiam z mamą przez telefon, robić jedną rzecz naraz i żyć chwilą obecną, a w samochodzie wyłączyć telefon komórkowy i rozkoszować się widokiem za oknem. Obiecywałam sobie spędzać więcej czasu na świeżym powietrzu i nie narzekać, że włosy skręcają mi się na deszczu, a przez wilgoć opada mi grzywka. Planowałam częściej palić w kominku, nie przejmując się tym, jak zimno zrobi się później w domu i jak bardzo nadymię w salonie. Zamierzałam być bardziej spontaniczna i przychodzić do przyjaciół na organizowane w ostatniej chwili kolacje, mniej mówić o sobie i więcej słuchać o tym, co dzieje się u innych. Ale nigdy nie dotrzymywałam tych obietnic. Dopóki nie zachorowałam na raka. Kiedy miałam czterdzieści jeden lat, wyczułam w prawej piersi guzek wielkości winogrona. Drugie stadium agresywnego raka. Niedługo potem byłam łysa, chora i wyczerpana dwiema operacjami, czterema turami chemioterapii i sześcioma tygodniami codziennych naświetlań. Ale za to żyłam. Dostałam szansę na całkiem nowe życie. Rak to wspaniała pobudka. Wyrwał mnie z letargu. Kazał mi zdjąć metkę z nowej bielizny i założyć tę czarną koronkową halkę. Otworzył szkatułkę z biżuterią i kazał włożyć perły, napalić w kominku, zużyć kulki z olejkiem do kąpieli, zanim wyschną na wiór w koszyku na toalecie, zapalić świecę. Noszę w portfelu swoje zdjęcie z łysą głową. Ma mi przypominać, że każdy dzień na nogach to dobry dzień. Myślę też o tym codziennie, patrząc na miejsce, gdzie miałam piersi. Blizny uświadamiają mi, że każdy ma datę ważności, przydatności do spożycia. Choć nie ostemplowano nas niczym kartonu mleka czy kubeczka serka wiejskiego, wszyscy jesteśmy śmiertelni. Nikt nie żyje wiecznie.
Dzięki rakowi nauczyłam się nie oszczędzać nic na wyjątkowe okazje, bo każdy dzień jest wyjątkowy. Wykorzystaj wszystko, co masz już dzisiaj. Tak przynajmniej radzi pisarka Annie Dillard. Duże wrażenie zrobiła na mnie informacja, że Michał Anioł zostawił swojemu młodemu uczniowi imieniem Antonio następującą notatkę, będącą zarówno ostrzeżeniem, jak i zachętą. Rysuj, Antonio, rysuj, Antonio, rysuj i nie trać czasu. Wyobraziłam sobie, że wkładam za lustro kartkę z napisem Żyj, Regino, żyj, Regino, żyj i nie trać czasu. Nie musisz zachorować na raka, żeby zacząć żyć pełnią życia. Życie jest za krótkie, żeby marnować je na nudne sprawy, które nie sprawiają ci przyjemności. Odkąd zachorowałam, moja filozofia brzmi: koniec z traceniem czasu. Koniec z brzydkimi ubraniami, koniec z nudnymi filmami, wyrzuć je ze swojego życia, zastąp je radością i pięknem. Dzięki rakowi nauczyłam się dwóch ważnych słów oraz tego, kiedy ich używać. Teraz potrafię powiedzieć tak i nie, kiedy trzeba. Gdy przyjaciele zapraszają mnie na imprezę, na którą nie mam ochoty, odpowiadam nie, ale dziękuję za propozycję. Koniec ze zgadzaniem się na coś, czego nie chcę robić. Zawsze pytam siebie, czy warto poświęcić na to kilka godzin mojego życia. Dawniej mówiłam tak, kiedy chciałam powiedzieć nie. Zwykle ze strachu, co pomyślą sobie o mnie ludzie, jeśli odmówię. Ale mówienie nie oznacza, że mogę również powiedzieć tak. Tak prawdziwemu życiu, które kocham. Tak przebywaniu z ludźmi, których kocham najbardziej, żebym, żebym nigdy nie żałowała, że nie utrzymywałam z nimi kontaktu. Tak zapalaniu świec, noszeniu pereł, używaniu dobrej porcelany, spacerom w deszczu, robieniu orłów na śniegu, nawet jeśli potem wniosę do domu błoto albo śniegową breję. Te trzy proste kroki mogą odmienić Twoje życie. Wybierz jedną rzecz, której powinieneś powiedzieć nie. Może to być niezdrowe przywiązanie do mężczyzny, do karty kredytowej, do sklepu z pączkami. Sam wiesz najlepiej, co to jest. Wybierz tę jedną rzecz. Co by się stało, gdybyś zaczął mówić nie? Nie projektom, których nie musisz wykonać osobiście. Nie każdemu w kościele, szkole albo w pracy, kto prosi, byś poświęcił własny czas i zdolności kolejnej sprawie.
Spójrz w swój kalendarz. Czy w tym miesiącu znalazłeś czas na coś, co naprawdę chciałbyś zrobić? Weź samoprzylepne karteczki, zaznacz w nim chwilę dla siebie, chwilę radości, pasji i miłości. Wybierz jedną rzecz, której powinieneś i chcesz powiedzieć tak. Może powinieneś pokochać samego siebie takim, jakim jesteś, ze swoją talią i całą resztą. Może przebaczyć komuś, za kim tęsknisz. Wrócić do szkoły, pójść na wcześniejszą emeryturę, spróbować umówić się znów na randkę. W głębi duszy wiesz, co to jest. Kiedy mówisz nie, możesz zacząć mówić tak. Tak spokojniejszym dniom, weekendowym wycieczkom, czytaniu świetnych książek, malowaniu farbami olejnymi, wycieczce na Hawaje, lekcjom gry na pianinie, pedikurowi. Powiedz tak temu wszystkiemu, co wzbogaca twoje życie i świat wokół ciebie. Nie chodzi o wielką rewolucję, tylko o kolejny mały krok. W którą stronę pójdziesz? Opowiedz o twoich tak i twoich nie temu, kto wierzy w ciebie najbardziej. Zwierz się swojemu małżonkowi, przyjacielowi, któremuś z rodziców. Spraw, by stało się to realne. Nie trzeba usłyszeć diagnozy rak, żeby zacząć żyć pełnią życia. Wystarczy zapalić świecę każdego dnia. To wspaniały sposób, żeby przypomnieć sobie, że życie jest krótkie, a jedyne, co się liczy, to chwila obecna. Wyjdź z kina z nudnego filmu. Odłóż książkę, która cię nie zachwyca. Witaj każdy ranek z otwartymi ramionami, a każdej nocy ze szczerego serca dziękuj za minione dwadzieścia cztery godziny. Każdy dzień to cenny dar. Trzeba się nim delektować i z niego korzystać, zamiast oszczędzać go na przyszłość, która może nigdy nie nadejść. Hmm. Tak, trzeba korzystać z tego dnia, który nam Bóg dał dzisiaj i za ten dzień Bogu dziękować. Tak trudna to lekcja, którą zostawiła nam Regina Brett, ale myślę, że lekcja, którą warto wprowadzić w życie. Żyj dobrze, żyj pięknie, żyj tak, żebyś nie żałował swojego życia. Bądź dla innych, bądź życzliwy, bądź dobry, bądź kochający. Wszystkiego dobrego, spokojnej nocy Wam życzę. Z Panem Bogiem.